Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku naszego horroru Blameless. Tak. Tutaj ostatnio sobie zakończyłem, ale kurczę, mówiłem wam, że sobie trochę pochodzę tutaj poza nagraniem, ale tak powiem wam, że nie za bardzo tutaj pochodziłem. Eee, mamy, mamy to. Ale to nie sądzę, żeby tą śrubkę można było gdzieś... Eee, no jakoś nie miałem za bardzo czasu, żeby to, wiecie, tak tutaj wszystko ogarnąć <laughs> i połazić jeszcze. Cholera, tutaj jest ta kobieta. Masakra. Nic tutaj nie mo-, czekajcie.
I don't want to look at her face.
Aha. Nic tu nie mogę. Tu jest jeszcze coś. A, tego nie wziąłem. Co to jest?
It's the address of this house. Was she invited here too?
Jezu, no to ja też jestem w niebezpieczeństwie, bo on ją zabił tu. Kurde. Zaprasza ludzi facet jakiś, psychol. Wiecie, o co chodzi. I, i, i od razu ich na tej budowie morduje. Jaki jest w ogóle cel?
Locked.
Zamknięte. Właśnie tu musiałbym się dostać. E, tutaj jest ta drabina, którą by pewnie trzeba było jakoś naprawić. Także to tylko mieliśmy. To są listy, to jest właśnie ta drabina.
Broken.
No właśnie. O Boże. Mm. Ewentualnie jeszcze co myślałem, poczekajcie, może to przejdzie. E... Czy ja mogę to zabrać jeszcze? No właśnie. Bo to są jakieś podwójne klucze, a mogę na przykład użyć jeszcze raz tych kluczy, ale tu? Nic mi już nie przychodzi do głowy, no. Już z tego poprze-, Poczekajcie. No, dobra. Jezu.
This is the way out.
Okej, a mogę tu jeszcze się rozejrzeć? Zanim będę mógł stąd wyjść? O, o, o. Biorę to. Aha. Dostałem, słuchajcie, osiągnięcie. Mogę na dach? No dobra, ale... Nie, bo wiecie, co chciałem jeszcze? Mm, otworzę ten garaż, zobaczę. Matko boska. Rozumiem, że to na balkonie. Myślałem, że to w grze mi tu... Słyszycie tego psa? Hm. To chyba wszystko, nie? Tu nie ma nic takiego, co można by było jeszcze użyć. Dobra. A co w tym worku? Może lepiej nie. Może jakieś kolejne ciało.
Jesus. This place is scary.
Boże. Aha. Się tutaj, słuchajcie, zapaliło. Dobra, no to teraz już wiem, że trzeba iść górą. Ta lampa działa jakaś tak dziwnie trochę, nie? Jezu. Zapis mamy. O kurwa!
Jesus! Get away from me!
Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem.
There he is! This is Lightwater Police. Stay where you are. You're under arrest.
Ja jestem aresztowany?
Get down on your knees.
But I didn't do anything!
Get on your knees now! You are under arrest.
O matko, ale to poczekajcie, no, halo. Ja jestem aresztowany? Wiecie, nie wiem czy...
This is what happened. He was chasing me with a rod in his hand.
No.
He must have hidden when he saw the police cars pulling up to the gate.
Mister Malcolm, we searched the yard thoroughly and didn't find any evidence suggesting there was another man.
No, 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 no. He was there. He was the owner who called me.
The former owners sold the house due to personal financial problems two weeks ago. They moved to a different town on the other side of the country. The private company who owns it now proved all their employees were off-site, having a team-building activity that night.
Aha.
How could you not find evidence of him? I'm telling you, he was there.
I heard you. Our officers got a phone call from one of the neighbors reporting lights coming on in the house and suspicious person moving on site. They gave us your description. They never saw another man.
No i co?
How could that be? This doesn't make any sense. I...
Let's cut the crap.
What?
Does make pretty clear sense to me. I have to say that I honestly don't believe any part of your bullshit story that you're giving me here. Everything suggests that you murdered that woman. We found the victim's blood on your clothes and your hands.
No, I...
You had the victim's wallet in your pocket, and the officers caught you fleeing the crime scene.
Wait.
You, no one else.
No nie, no błagam.
Guess whose fingerprints match the ones we found on the victim's body, huh?
M- mogłoby tak być, że to my, że to są nasze jakieś zwidy?
I don't know why you murdered that woman, but I'll guarantee you're never getting out.
Ale jaja.
You're going down, Mister Blameless.
Znaczy nie wiem, albo go wrobili, ten morderca go wrobił, albo rzeczywiście nasz bohater ma jakieś problemy. Wiecie, o co chodzi? E, i, i, i sam nie wiedział tak naprawdę, co, co, co robił. Ale nie wiem, czy czasem nie będziemy mogli zobaczyć, czy może są jakieś...
That's how it all began for me. And it was far from over.
Chcę tylko zobaczyć, słuchajcie, coś. Czy moglibyśmy na przykład... Mm, dobrze. Spróbować nie, nie zrobić coś innego, w sensie... Mm, czemu ja nie mam latarki? Nie mam latarki?
Jesus! Get away from me!
Aha, uderza mnie. I coś się dzieje? Aha. Dobra. Jestem właśnie ciekawy, czy jest po prostu jakieś inne, wiecie o co chodzi? Czy jest jakieś inne zakończenie, nie?
Jesus!
Tej, tej historii całej.
Get away from me!
Poskoczyć nie mogę.
Tu już nie wejdę. Mhm. Jeszcze spróbuję, wiecie, kilka razy, y, czy jest jakaś możliwość. Sorry, że was tak męczę, ale no po prostu jestem ciekawy.
Jesus.
Bo ja tu nic nie mam innego.
Get away from me!
Nie chcę tam iść. O Jezu, naprawdę od razu mnie tak bierze. Bo mamy te śrubki, po co to wszystko było? Wiecie, może...
Jesus. Get away from me!
Czy wy to widzicie? Słyszę jego kroki, ale jakby on mnie nie widzi. Wiecie co? Bo tak spojrzałem też na internet i powiem wam, że jest kilka zakończeń tego, tej gry. Um, I wszystko zależy od tego, co my tam zrobimy po tamtej stronie. Teraz no, ja się za bardzo już cofnąć nie mogę, ale tam, wiecie, te bezpieczniki i te inne rzeczy, to można było tam porobić coś. E, I można było po prostu inaczej to rozegrać. On się po prostu zbadżył, no nie? Chyba tak. Szkoda, że nie mogę się właśnie wrócić, nie? Bo bym pokazał wam jeszcze te inne zakończenie, ale no niestety jest tak, że te inne zakończenia, no to by trzeba było jeszcze raz od początku, żebym się chociaż dostał tam, a nie mogę się tutaj dostać w ogóle za Chiny. Szkoda, bo byśmy może coś innego zobaczyli. No dobra, słuchajcie, to będzie na tyle. To była taka krótka historia. Tą grę możecie za- sobie mm, zagrać e, za darmo. Ja już o tym wspominałem. E, chciałem po prostu tylko zobaczyć, co to takiego jest. Spoko. <laughs> Może będziecie mieć inne zakończenie. No bo ja tutaj raczej e, mogę mieć tylko i wyłącznie to jedno.
A on tam jest i on się tam zaciął, dobra. No to trudno, masz pecha. Szkoda, że nie mogę, wiecie co, wejść na tę skrzynię ewentualnie. I wiecie, o tam, nie? Nie dadzą mi. Szkoda. Bo wtedy może bym i, i przeskoczył y, na tą drugą stronę tam po tych skrzyniach. No ale nie dają. Ani na ten kontener, ani nic. No tam jakbym się dostał, to by można było coś ciekawego innego. No bo tutaj nie ma nic. No nie ma nic. No po tej kracie też nie przejdę. Tu zatarasowane. Nic tu z tych rzeczy nie mogę zabrać ewentualnie, co na przykład by mogło posłużyć za broń nawet, no bo to też trochę głupie, no co, my nie możemy wziąć na przykład o tutaj jakiejś blaszanej dechy i przypierdzielić mu? Czy też można by było, nie? Ja, ja nie widzę po prostu jakby problemu. <laughs> W ogóle to w, w to przenikam, więc też nie mogę jakby. Tu nie kucnę. Bo chodzi o to, że ja widziałem, że mm, można jakoś, słuchajcie, ten garaż sobie otworzyć. Po prostu kombinować tam z tymi bezpiecznikami i tyle, nie? No dobra. Widzicie, że gościu się troszeczkę za- zakręcił. W ogóle możemy się mu przyjrzeć przynajmniej. Heniu, co ty robisz? No, także taka sytuacja. Zbaczyłem aż z tego wszystkiego grę. Przynajmniej możemy zobaczyć, jak on wygląda. No nic, słuchajcie, nic tu nie zrobię. Ani się nie przecisnę, ani się nie, ani nie przejdę, ani nie zbadżę. Bo też można by było coś tutaj zbadżyć, no ale nie wrócę się już nigdzie tu. Muzyka fajna, ale słychać tylko, jak on tu zapierdziela do mnie. Szkoda, bo to by było bardzo fajne, że można by było się... Mm, no jeszcze pokazać wam ten jakiś tam, jakieś inne zakończenie. Słuchajcie, to jest tylko takie, wiecie, dwa odcineczki, króciutkie. Ja wiedziałem, że to takie będzie, bo, bo widziałem, ile tam grają inni na YouTube. <clears throat> Zapraszam na inną serię. W sensie też jakiś horrorek znajdziemy i też podobnym, jakimś klimacie. E, mam tam kilka właśnie, które też bym chciał jeszcze ograć. No i słuchajcie, to by było na tyle. No taki, taki po prostu heniek, no, heniek.
Heniu, zaciąłeś się, nie wiem czy wiesz. Walnąłbym go jakąś śrubą na przykład. To w ogóle ten, tym telefonem bym go walnął. Albo tym, śrubką. No, także mam takie, słuchajcie, jedno zakończenie. No, bo tu patrzcie, ile tutaj fajnej rzeczy. Nie mogę zabrać ani jednego kamienia, walnąłbym go kamieniem w łeb, ale ładny tam widok jest. No, no, no. A ty się denerwujesz jeszcze, dobra. Albo tutaj jakimś takim o cegłą bym go walnął. Durne, durne trochę to. Jeszcze patrzę, czy tutaj coś nie ma, ale nie, gdzie. Już to by dali. Ja myślałem, że tu można po prostu na te skrzynie jeszcze wskoczyć i, i tu hops, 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 na te, te narzędzia i tam bym jeszcze wlazł i zrobił jeszcze dalszy ciąg. Fajnie by było. Zdecydowanie jak dla mnie to za krótkie. No ale dobra. Dziękuję wam za dzisiaj. Chodźcie do ciszy. Zapraszam na inną serię. Eee, właśnie w takich klimatach. Eee, no i dobra, to do następnego. Trzymajcie się, cześć.